W naszym filmiku dowiecie się, jak dostać się z lotniska w Lanzarote transportem publicznym do Arrecife, Playa Honda, Puerto del Carmen i Playa Blanca. Mamy naszą przygodę z Lanzarote. Tu mamy postój taksówek, a tam zaraz dalej będzie autobus sto sześćdziesiąt jeden, który zabierze nas do Puerto del Carmen. Sprawdźmy, gdzie możemy pojechać, jakie linie mamy. Dwudziestka dwójka do Arrecife, dwudziestka dwójka na Playa Honda, sto sześćdziesiąt jeden Puerto del Carmen, później na Playa Blanca i dwieście pięćdziesiąt jeden Playa Blanca, Puerto del Carmen i z powrotem na lotnisko. Hola, Puerto del Carmen, por favor. Teraz czeka nas osiem przystanków i cena za trzy osoby wynosi cztery dwadzieścia euro. Po piętnastu minutach wysiadamy i witają nas takie widoki. No cudowne widoki. A po drugiej stronie cała promenada z licznymi restauracjami. To się ciągnie i ciągnie i ciągnie. A na relację z naszego dwudniowego, krótkiego, ale intensywnego pobytu w Puerto del Carmen zapraszam już wkrótce.